Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Jak widzieliście przed chwilą, kaczak żyje, ma się dobrze, ma kupę energii, ale niestety ciągle jest sam. Przez co strasznie piszczy. Kurczaki też tak miały. Póki były same, to bardzo piszczały, a cała reszta kluje się pomalutku. Dopiero dwa jajka jakoś mocniej popękały, niektóre tak pomału, aż wstałem rano, myślałem, że parę będzie latało, się trochę przestraszyłem, ale sobie myślę, przecież one termin to mają dopiero za dwa dni, także na spokojnie, niech się pomału klują, na pewno im nie będę pomagał wychodzić z jajek, bo przy kurczakach przynajmniej, z kaczkami jeszcze nie mam takiego doświadczenia, ale z kurczakami wiem, że nie powinno się tego robić, chyba że naprawdę jest jakaś tam bardzo wyjątkowa sytuacja, ale generalnie powinny same wyjść z jajka, bo naszą pomocą dużo częściej zaszkodzimy niż pomożemy. A tak reszta towarzystwa wygląda. Tutaj dwa już dobrze popękały. Mam nadzieję, że dzisiaj wyjdą. Kolejne pękają coraz bardziej, jak na przykład tutaj. No i na spokojnie, jeszcze, jeszcze trochę czasu mają do terminu. Tamten jeden taki szybko mu było na ten świat. A przed chwilą przyszła do mnie paczka i to zamówiona wczoraj, z którą jest taka historia, że ten jeden kaczak się wykluł wczoraj. Tak sobie myślę, kurczę, trzy dni przed terminem, niech któryś się wylęgnie trzy dni po terminie. To już mamy prawie tydzień różnicy. Edziu, no nie skacz. Prawie tydzień różnicy. Myślę, trzymać je w domu w kartonikach, bo chciałbym je chociaż te parę dni w domu odchować, zanim pójdą do tego odchowalnika w garażu. To mówię, zamówię sobie taką klateczkę, wiecie, dla chomika, królika, miniaturki na szybko. No i szybko wszedłem tam na Allegro. Patrzę, ale tam zamów do czternastej, to ci prędko przywieziemy, a zaraz weekend. To myślę, no to szybko i nie sprawdziłem wymiarów. Nie była droga, sto parę złotych. I dzisiaj przyszła paczka, to się mocno zdziwiłem. Myślałem, że to będzie połowę mniejsze, a to taka wielka. Zaraz spróbujemy to złożyć. Taki odchowalnik na pierwsze dni do chałupy. Ciekawe, gdzie ja to postawię. Ta klatka rzeczywiście jest taka wielka. To i tak się przyda, nawet do transportu, bo nigdy nie miałem tymi kartonami, w tym to będzie wygodniej. Trzeba to złożyć, no chyba nie będzie to jakoś bardzo skomplikowane. Jest tutaj instrukcja, są jakieś takie elementy. I co tutaj? Narożniki do narożników. No i chyba tyle z grubsza. Kura przyszła zaciekawiona. Zaraz to spróbujemy ułożyć. To te zapięcie to na razie tu na górę damy. Ale to chyba trzeba tutaj w te rowki. No jedno ręko, nawet dwoma rękami, tylko że wiecie, lewymi to nie idzie tak prosto. Udało się. Po jakichś dziesięciu próbach, bo co jedno wskoczyło, to drugie wyskoczyło, wiecie, no czterech rąk nie mam. I teraz są takie o zaczepy, to tu każą to tutaj wstyknąć. Jakby ktoś kiedyś składał taką klatkę lub podobną, to mam złotą radę. To najlepiej na twardym się wtyka, bo próbowałem na tej klatce, to w ogóle nie szło. A teraz to luks. No i dobra, tu Można to teraz wsadzić na górę, może się nie rozklekocze. Tu róg pasuje, tu róg pasuje. Z drugiej strony tak sobie. No i złożone i się trzymie. Nawet można podnosić za to. Luks. Zaraz tu się tego jednego biednego kaczaka sierotkę pierworodnego wsadzi. Tylko wiecie co, nie wiem co to jest i do czego. Może to paśnik taki, że se o, gdzieś tu można powiesić, czy tam o dla jakiego królika, chomika. No nie wiem, ale tak, klatka dobra, bo perełka nie wlizie do środka. To jedno i one też chyba nie wyjdą, no mam nadzieję. Zaraz lecimy z Edziem do chałupy, przygotujemy na to jakieś miejsce. No teraz to kolega ma pałac, nie ma co mówić. Elegancko. Metrów kwadratowych w porównaniu z masą ciała to na pewno masz więcej niż ja w chałupie, no jakie królestwo. No ale to czeka na twoich kolegów, którzy się tutaj klują, ale idzie im bardzo pomalutku. Tutaj ma lampkę grzewczą, jak chce, to sobie przy niej siedzi, ale widzę, że bardziej się lubi w słońcu ustawiać póki co. Jest bardzo żywotny, je pije i już się nawet załatwia. No bardzo mu się śpieszyło na ten świat. Tutaj zamykamy, perełka gdzieś lata po dworze, ale jak wróci, to zobaczymy, czy nie próbuje tego jakoś rozmontować, się dostać. Myślę, że nie. Ciekawe, czy to będzie stabilne, jak ona się tutaj położy u góry, bo znając życie, może próbować. Bo na przykład na suszarce od prania to bardzo lubi leżeć na takich prążkach, czyli pewnie tutaj też. No widzisz, trzy dni przed terminem się wyklułeś, a rodzeństwo jeszcze w jajkach, no. Ani myśli wychodzić. Może głośniej krzycz, to je zachęcisz do wychodzenia. A zajrzę jeszcze tak szybciutko, tu muszę zrobić porządek z tymi przedłużaczami. O, czujnik czadu mam, żeby nie było. Jak tutaj, no żaden więcej nie wyszedł, tamte jajko się trochę obróciło i się buja. Ale dobra, nie ruszam tego, niech one się spokojnie poklują. Ten był po prostu bardzo prędki. Jak się opala fajnie. No jeszcze nie ma towarzystwa, to jest najgorsze, bo te kurczaki, widzę, że kaczaki też bardzo nie lubią być same. No ale co ja ci poradzę? Nic ci nie poradzę, kaczki ci tu nie przyniosę do tej budki. Pierwsze zadanie na dzisiaj mamy z głowy, ale to pierwsze zadanie z trzech. Drugie się robi, w piecyku się pali, tutaj mam obierki, trochę dostałem, trochę mam swoich. To wiecie, ja to lubię grubo ziemniaki kroić, to się tutaj spokojnie zagotują. Ile to zależy od pogody i ciśnienia. Dzisiaj to naprawdę kawałek kartoniku, jedna zapałka. Tutaj się pali, fest. A jak wędziłem, to praktycznie tym samym drewnem przecież.
Nie chciało się palić, ciągle temperatury nie naciągało i tak dalej. No ale wtedy padało, wiało. I tak o, jak się zagotuje, to tutaj mam taką piękną osypkę. Udało mi się jeden worek tylko na targu kupić, już pan więcej nie miał. Ale ta jest fajna, tu jest wszystko, i pszenica, i kukurydza, i jęczmień, i owies, i co tam jeszcze, jeszcze jakieś dodatki. Taka zbilansowana dla kur, myślę, że będzie im smakowało. Także to niech się gotuje, a zaraz się bierzemy za sadzenie porzeczek. Tylko z tymi porzeczkami to tak o. Dzisiaj rano był sąsiad u mnie i mówi, jak gdzieś tutaj posadzę, znaczy tam gdzieś za chałupą, to wszystko gęsi oskubią, tam nawet jednego listka nie będzie, bo mają długie szyje. Także myślę, gdzieś tutaj zamontujemy, tylko zanim będę sadził, to jeszcze chwilka, zanim je puszczę na zielonkę, to będzie łatwiej się tutaj przemieszczać. Nie chcę ich jeszcze puszczać na zielonkę, ze względu na to, że bocianek się zmrowił i lata sobie za drogę. Ja się boję, żeby przez drogę przechodził taki maluch biedny, jeszcze go samochód trąci odpukać bocianek. Widzisz, ile narobiłeś wszystkim bigosu? Przez twoje przechodzenie przez drogę teraz wszyscy później wychodzą na zielonkę. O, perełka przyszła, jak zwykle lubi chodzić po skodzie. Pamiętajcie, żeby nie straszyć kotów, jak są na samochodzie, bo kiedyś na osiedlu widziałem u mnie jeszcze w Szczecinie taką sytuację, kot sobie leżał na dachu, a właściciel szedł i chciał zrobić taki psikus, się zakradł po cichutku od tyłu i go wystraszył. A kot, jak się przestraszył, to jak zrobił takie trzy zrywy po dachu i dopiero poleciał, to przez cały dach były takie szramy. Także pamiętajcie, nie straszcie kotów, bo to się może dla was źle skończyć. Dobra, trochę czasu minęło, spróbujemy puścić tą ekipę na zielonkę. Mam nadzieję, że za bardzo się nie rozejdą. Edziu! Edziu poleciał do królików. Nikomu nie zrobił krzywdy, mam nadzieję, bo dzisiaj jest plan taki, żeby kury sobie chodziły, a Edziu latał, bo będę sadził tam te porzeczki, to będzie strasznie piszczał, jak będę podlewał i tam robił, to nie chcę go trzymać zamkniętego na ten czas. Mam ambitny plan, żeby tutaj to posadzić przy płocie, ale kurczę, tu mam pełno gruzu, tu jakieś kamienie wkopane. Wygrabię tak od odtąd, ale co tu nie wychodzi, no. Tylko zagrabić. Ciągle coś, jak nie szkło, to gumy jakieś, to co innego, no. Wysypisko tu było, niestety. Co zrobić?
Jak się będzie kopało, to jeszcze na wychodzi pewnie. I cegły, i nie cegły, i kamienie. Także jakiś taki kawałek od płotu może. Ile ja ich mam? Ze sześć, to nie tak dużo. Pięć dołków tutaj wykopałem na tym kawałku, ale nie było łatwo. Raz, że tu wychodzi jakieś zielicho, ale to nic. Jakie kamienie, cegły tutaj wszędzie wyłażą. Tu, tu. Nie wiem, czy to ma się opcję tutaj przyjąć. Plus jest taki, że tu nie ma takiego piachu jak z drugiej strony podwórza, także można próbować to wtyknąć. Tu jest na tyle lepsza ziemia, że nawet nie będę sypał żadnej innej. No za płytkie te dołki, no. Trzeba jeszcze ze szpadla podkopać. Takie to podkopywanie tutaj. Jak nie kamienie, to cegły, to śmieci, to gumy, to korzenie. Nie idzie tutaj zrobić głębiej. O, cegła następna wychodzi. Tak w kółko. Ja nie wiem, czy to w tym urośnie, tam puści korzenie w to. No może puści. Taką miejmy nadzieję. Dasz radę? Dobra. No, kamieniami to nie za dobrze to przygnieść. Ale ziemią już nie najgorzej. Dobra, sześć wsadzonych, ale tak to topornie szło. Ile to czasu zeszło z tym. Tu cały czas coś z ziemi wychodzi. Jak nie gruz, to śmieci, to gumy, to jakieś kable, nie kable. Tu wszystkiego jest pełno. No i tak się zastanawiam, bo dobrze by było w tym roku tutaj ogarnąć. Może nawet zasiać jakąś trawę czy coś, ale to chyba po prostu trzeba wszystko ręcznie przekopać i wybierać, bo ja tu nie widzę za bardzo innej, innej możliwości. Już tutaj koparka była. Tutaj już ze trzy kamazy tego dziadostwa wyjechały, co zebrała. I dalej cały czas wychodzi, no. Ręcznie chyba trzeba się zabrać i to przekopać, przesiać może nawet. Bo ja tu nigdy nie dojdę do ładu. Tu butelki, szkło, no cały czas mi wychodzi. No ale wiecie jak to było. Tu były takie krzoki i tutaj śmieci to była góra. Także tu tak szybko się nie zrobi. Lepiej. Czytałem komentarze, że ktoś też podobną działkę kupił i nawet po dwudziestu latach mu jeszcze wychodzą takie rzeczy, także prędko się z tym porządku nie zrobi, tym bardziej, że ja też jestem mało porządkowy, ale no może by się ustało, może by się najęło z jedną, dwie osoby nawet, żeby pomogła i by się to przekopało w parę dni. Jak będzie cała działka ogrodzona, to będzie można kury puszczać tylko tam, zrobić im od wejścia do furtki, a tutaj niech sobie jakaś trawa czy co innego porośnie, żeby się trochę zazieleniło, czy nawet jakieś takie różne krzaczki. To w ciepłe miesiące by nawet z miesiąc mogły tylko sobie w tamtą stronę wychodzić, też by było dobrze. No ale to roboty masa, nie widzę za bardzo możliwości, jak to zrobić maszynowo. Myślałem glebogryzarki i inne.
Ale tutaj są za duże elementy, no to już to nie mówię, ale o, tu takie głazy, nie głazy. Chyba jedyna najrozsądniejsza metoda to ręcznie po prostu wszystko to przekopać. No samemu to raczej nie dam rady, przynajmniej w jakimś normalnym terminie, bo wiadomo, że jak się tu będzie robiło, to kury trzeba by puścić gdzieś indziej. No nie wiem, jeszcze się zastanowię, ale w lato dobrze by było to zrobić. No ale będzie ciepło, grillki, może jacyś goście, to się ich trochę zagoni do roboty. Jest to jakaś opcja. O, łobuz już na tu wskakuje i pieje. No piej, piej, niech tu się schodzą, a nie chodzą daleko. Zlałem to wodą, kury się zleciały. Jak coś się przyjmie z tych porzeczek, to będzie cud. Co prawda tutaj ziemia jest lepsza i te drzewka nawet co wcześniej sadziłem, to nawet ładnie się przyjęły, także jest szansa. Ale no nie widzę tu robić coś więcej, póki się nie ogarnie tej gleby tutaj, no. Trzeba to po prostu przekopać, gruz powywozić i tak dalej. Perełka ma nowe hobby, łazi po dachach. Jak nie po strychu, który zostawiam jej otwarty na dzień, to po dachach lata, no. Wspinaczka jej w głowie teraz, a my lecimy z Edziem, podlejemy tunel, zobaczymy, czy coś tam rośnie, czy nie rośnie. Jeszcze nie bardzo, ale to na spokojnie. Myślę, że parę dni jakieś pędy puszczą. Niech chociaż trochę podrosną, się będzie puszczało tutaj kury. To przerobią się na wiezie lepszej ziemi. Zrobi dwie grządki, jedną po prawej, drugą po lewej. I myślę, że coś tutaj się uhoduje. Jeszcze szybki rzut oka na kaczaki. Ten lata, ma się dobrze, nawet się załatwia. Je, pije, wszystkiego ubywa. Bardzo dobrze, a jak ta reszta bandy? No klujecie się, czy jak wam to idzie? No już dwa by bardzo chciały, no. Temu już dobrze pęka skorupka. Ten to od wczoraj się kluje. Tu jest popękany trochę bardziej, no. Jeszcze musi trochę poczekać na towarzystwo. Trzy dni przed czasem wyskoczyłeś, to teraz musisz być cierpliwy. Obierki elegancko się grzeją. Już tutaj mocno para idzie, także prawdopodobnie niebawem się zagotują. Potem im się dosypie śruty, zrobi mamałygę, ale to będzie dopiero na jutro, żeby zdążyło ostygnąć. O, a krzywulec to wcale nie lubi na zielonkę chodzić. On się tutaj trzyma podwórka. I tym pozytywnym akcentem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro o siódmej rano. Mam nadzieję, że tych kaczaków będzie już więcej. Jutro będzie już tylko jeden dzień do terminu klucia. Także mam nadzieję, że ta biedna kaczuszka będzie miała towarzystwo. I to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Cześć!